To jest luneta celownicza, a dzięki temu małemu urządzeniu możemy ją zamienić w celownik noktowizyjny. PARD N V zero zero siedem S P dwa to już druga generacja najpopularniejszych nasadek noktowizyjnych, które swoją popularność zyskały dzięki atrakcyjnej cenie oraz dobrej jakości obrazu. Druga generacja nasadek jest już wyposażona w sensor C M O S o rozdzielczości cztery K i w połączeniu z doskonałej jakości wyświetlaczem O L E D daje nam szczegółowy i kontrastowy obraz, który dodatkowo jest przepuszczany przez algorytm PARD Vilea, co pozwala dostrzec najdrobniejszy detal obserwowanego obiektu. Mamy tutaj dwa tryby obrazu: dzienny kolorowy oraz czarno-biały noktowizyjny. Jej stały zoom optyczny to razy dwa przecinek dwa z możliwością przybliżenia do razy cztery. Dzięki dołączonemu adapterowi nasadka pasuje do większości lunet dostępnych na rynku. Możemy ją również założyć na monookular lub lunetę obserwacyjną, a nawet używać samodzielnie. Montaż adaptera oraz nasadki jest niezwykle łatwy i nie wymaga żadnych dodatkowych zmian ani korekt na lunecie. Punkt trafienia pozostaje tam, gdzie był. Zasilana jest przez standardowe ogniwo osiemnaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt, które wystarcza na około sześć godzin pracy. Podstawowa wersja pozbawiona jest doświetlacza I R, ale bez problemu możemy go dokupić i zamontować w dedykowanym gnieździe. Oczywiście jest dostępna wersja z zamontowanym już doświetlaczem I R oraz dodatkowo z dalmierzem laserowym. Nie mogło zabraknąć możliwości nagrywania widzianego obrazu oraz Wi-Fi, dzięki któremu możecie połączyć to urządzenie ze swoim smartfonem dzięki aplikacji PARD Vision dwa. A link do nasadki PARD N V zero zero siedem S P dwa cztery K wrzucam Wam w opisie tego filmu.